Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Rafał. Dzisiaj Arma w trybie King of the Hill. Drugi już odcinek z serii, którą rozpocząłem na moim kanale. Mówię już, nazwałem ją serią, bo nie jest to ostatni odcinek. Tryb bardzo mi się podoba. Będę tutaj pogrywał jeszcze przez jakiś czas i już wytłumaczę Wam pokrótce dlaczego. King of the Hill różni się od koopa tym, że w koopie wszystkie bronie i pojazdy dostępne są od razu. Tutaj wszystko trzeba wylewelować, że tak to nazwię, odblokować grając, zbierając punkty doświadczenia. Tak więc nie wszystkie rzeczy są dostępne od samego początku. Chyba tym samym to przyciąga do tego, żeby grać, żeby levelować i żeby zdobywać dominację na polu walki. Ja w kolejnych odcinkach będę używał coraz to różniejszego sprzętu, który stopniowo będzie mi odblokowywany. Będę Wam go prezentować, pokazując gdzie, w jakich warunkach sprawdza mi się najlepiej. Zarówno pojazdy, jak i karabiny, lunety snajperskie czy krótkiego zasięgu. Ok, więc bez zbędnych ogródek zapraszam Was na kolejny, ten drugi już odcinek z trybu King of the Hill. Dobra, tym razem Rafał uzbroimy się troszkę inaczej. To będzie Zafir 7,62 mm, który ostatnio polubiłem. I lunetki na razie nie mamy tutaj dostępnej żadnej, ale na krótkim dystansie powiedzmy, że powinniśmy dać sobie radę. Pistolet jeszcze do kompletu. Muszka prosto, można zasuwać. Trochę za dużo nas tu jest, panowie, w tej bazie. Nie podoba mi się to. Potrzebny pilot. Ja zamierzam postrzelać dzisiaj. O, znalazł się chętny. Nie za bardzo wszyscy chcą latać tym helikopterem, bo nie da się wyskoczyć jako pilot.
No nie startuj, wsiadają. O kurde, i polecimy. No to my polecieli. <laughs> Ho, ho. Chciał dobrze, nie? No ty na pewno wystartujesz, ja. Kurwa, co się tu dzieje? Dobra. To oznacza tylko jedno. Rafał, kup se birdzika i spadaj stąd jak najszybciej. Bo nabierzesz złych nawyków. Tam jest mój bird. Follow me, guys. Let's go. Długo nie będę czekał. Come on, get in. Quick. Let's go. Be ready, guys. I will let you know when jump, okay?
Roger that.
Please do not jump too early because it will be too low. You're gonna die, okay? Jump on my mark.
Roger.
Okay, let's go, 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 go! Udany transport żołnierzy. Już nasze siły rosną na terytorium wroga, co oznacza, że tak powiem, przejęcie inicjatywy na terenie kontrolowanej strefy. Oj, Rafa troszkę zboczyłeś z kursu. Nic, powożę ich tutaj troszkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie widzę takie zapotrzebowanie, więc... A ja latać lubię, także...
Niech no się tutaj przydam w tym zakresie. No, panowie, odsłaniać mi swoje pozycje. <laughs> Zasuwam z Zafirem, moim najlepszym przyjacielem na tym polu walki dzisiaj. Pozwolę sobie przejść przez ten budynek na drugą stronę. Blisko, słyszę ich coraz bliżej. <clears throat> To czasem trochę może przypominać jak zabawę w ciepło-zimno. Tutaj podpowiadającym jest dźwięk wystrzeliwanych pocisków z karabinów. Patrzcie, a nagroda jest na budce z hamburgerami. Jak on tam wylazł? Dobra, Irish został zabity. Pojedynczy ogień. Znowu i wracamy. Automatycznie. Strzały z prawej, z lewej. A nikogo nie widać. <laughs> A potem nagle dostaję kulę w łeb i dziwko. <clears throat> Dobra, uczepię się tego żołnierza. Co on wyprawia? To samo co ja. Chyba tak łazi bez sensu. Tam się strzela. Pobiegnę tam. Dam mu wsparcie takie.
Gorzej jak to snajper. On co się tak zawiesił tam na tym rogu? <clears throat> Ktoś tam jest, czy jak? <clears throat> Najwyraźniej wrogowie nadchodzą z tamtej strony. Większość żołnierzy uderza w tamtym kierunku. A, no biegają tam po wieży. Okej, w takim razie Rafał tak. Szukamy dobrej miejscówy. Domu bez okien. A zobaczmy tutaj. Nie, no nie podoba mi się ten budynek. Nie, nie. Zdecydowanie za mało przestrzeni. <clears throat> Nasi tam okupują tą wieżę. O Jezus, ten się już mi zmęczył znowu. Trochę go przykatowałem. Ale nic. Tutaj odpocznę, no. Strzelają się tam. Zginął nasz na wieży. Oni tam tak... W sumie błędem jest tak wchodzić tam pojedynczo. Lepiej wejść w grupie. Granaty, zasłona dymna, drzwi, wpadamy. Coś jak wiecie. Taki oddział SWAT. Tak mnie korci iść tam na tą wieżę trochę.
Dobry widok stamtąd. Nie ma wprawdzie jakiejś lunety snajperskiej. Ach, dobra, idę tam. Dałem się namówić. Och, pod tą górę znowu tak powoli. Dobra, dobra, Rafał, ciś, ciś. No muszę tu gdzieś odpocząć, przecież po tych schodach nie dam rady wyjść. W takim stanie. Będę miał tutaj oko. Mam dwa granaty. Spróbuję się z nim dogadać tam. Na tej wieży. Może jak mnie tu ktoś zaraz zaskoczy. Dobra, biegamy. Tu znowu trzeba odpocząć. Tutaj postaram się to dobrze rozegrać. Niech no zajrzę. Biały dym, granat. Będziemy wchodzić na granata. Tylko czy już teraz tu na tym poziomie, czy... Zobaczymy. Wydaje się być czysto. Podejdę wyżej. Schyl głowę, Rafał, poniżej linii. To by miało tak mniej więcej wyglądać, widzicie? Taktycznie, taktycznie. Tutaj będzie jeszcze czysto. Czy tutaj ktoś na nas już czeka w tym przedsionku? Nie wygląda na to. O, tutaj mamy otwarte. Granat jest niepotrzebny w takim układzie. Wow, bum, bum.
<clears throat> Jakby to się udało teraz. Nikogo nie widzę. W porządku. Dobra. Tylko Rafał niżej, co nie? Jeszcze niżej. Drzwi by se zamknął, tutaj te wejściowe. I można teraz tutaj lutować okolice z wysoka. Nisko, Rafał, nisko. Biegniemy. Nie jedziemy już dalej. Ostro zasuwamy do przodu. Wróg nie śpi. <laughs> A tak naprawdę to w krzakach został mój pick-up. Przywaliłem w drzewo koło. Nie mam zapasowego. Zapomniałem z bazy. Przez to zasuwam na piechotę. <laughs> Jest, już się zmęczyłem. Dobra. I tu będziemy się teraz wychylać za wzgórza. Staram się w miarę nie za szybko. Tak żeby nic nie umknęło mojej uwadze. <laughs> Cel od prawej. Gdzieś tam. No tak. Ratuj się, Rafał. Ja cię kręcę. 2,5 kafla poszło się jebać. Cham wredny. A masz. Nażryj się. Ile od celu jestem? 400 metrów. O kurde.
Kto to już tam mnie łoi jakimś takim... Ale ostrzał. I co teraz, Rafał? Podlecz się, od tego zacznijmy. Tam stoi jakiś pojazd. Widzę. Czyli teraz tak, granat nam się nie przyda, ale zasłona dymna by się przydała. Gdzieś tu, żebym tylko dobiegł do tych skał. G. No nie mam dzisiaj lekko. Dobra, biegiem. Teraz! Bylebym się znalazł już za tymi skałami. O. Słyszę Merida. Jakiś granatnik. Najprawdopodobniej. W górę, Rafał, w górę! Ale nie ręce. <laughs> Dobra. Jednego na razie uniknęliśmy. Tutaj chwilę dychnę i zasuwam tam dalej. W górę. Ktoś do mnie strzelał. Widzieliście? Słyszę snajpera. No na drzewie chyba nie siedzi. Tutaj jest ty. No tak to nie, panie. Tak to nie. Czy to jest dobra miejscowa? Średnia, kurczę. Ktoś do niego strzelał, a ja byłem nawet bliżej i go nie zauważyłem. No dobrze się tu skitrał. Ale i tak był mój. Wchodzimy do miasta. Oczywiście bez zaproszenia.
Nasi giną, giną. Tak, wojna wymaga ofiar. W ludziach najczęściej. Pewnie za niedługo się to już zmieni. Wiecie, drony, roboty, cyborgi, egzoszkielety i takie sprawy. Tak, tak. Za niedługo to już tak będzie wyglądała wojna. Nie blisko muru, nie blisko muru. Często dostaje się tu jakieś, nie wiem, fiksy i... Słyszę strzały blisko, tak jakby był na piętrze, nade mną. Ogień automatyczny. Nie myliłem się. Jesteś mój. Jestem dumny ze swoich słuchawek. Broń Boże, to nie moje umiejętności, panowie. Po prostu go usłyszałem. I nie, żebym reklamował swoje słuchawki, nie? Model w opisie. O! Tam znowu już ktoś ląduje. Przełączę na ogień. Gleba Rafał. Tutaj tak przez chwilę możemy się powyglądać. Muszę odpocząć, muszę odpocząć, muszę odpocząć. A gdybym tak zajął jego pozycję tam na górze? Z tej strony nie mam wglądu tam na to miejsce, gdzie zlądował ten spadochroniarz przed chwilą. Od północy. Ale... Jest, biegnie tutaj. Czyli najprawdopodobniej za chwilę będzie gdzieś tutaj. Plecy mam odsłonięte. Ale nic. Poświęcę się tutaj chwilę na to, żeby zobaczyć, co on zamierza. Jest. Będę go gonił, nie ma co. Zaryzykuję. Patrzcie, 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 patrzcie. Gleba.
Uciekł. Nie, załatwiłem go. Dobra. Widzicie, jaki plus teraz jest z tego, że w magazynku ma się 200 łusek? Praktycznie nie trzeba celować. Znaczy, nie trzeba mieć cela, miałem na myśli. Taki ostrzał zaporowy tam mniej więcej, mniej a więcej w tym kierunku i taki delikwent jest nasz. Aś się rozgadał Rafał teraz. No tak. Oczywiście, nie mogło być za fajnie. A gdzie? Coś mówiłem przed chwilą o stratach w ludziach. Tak, no i mamy tego dowód. Tym samym ja w tym odcinku podziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. A jeszcze dajcie, dodam dwa zdania na temat samego Zafira, który ostatnio mi się spodobał. Jest to kaliber 7,62. Do tej pory strzelałem z karabinu, który miał 6,5 mm. Jest on lżejszy, bardziej poręczniejszy. Zafir za to ma mocniejszy kaliber, większą siłę rażenia, jest ciężejszy, trochę mniej mobilny, ale wyraźnie sprawdza mi się również na krótkich dystansach w mieście, co bardzo sobie w nim cenię. Dodatkowo 200 naboi w magazynku sprawia, że możemy zapomnieć o przeładowywaniu tak często, co przyczynia się do tego, że można skupić się na innych aspektach walki. Tak więc podsumowując, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie za uwagę. Do zasubskrybowania kanału zapraszam tych z Was, którzy chcieliby być na bieżąco z moimi filmami. Zachęcam do komentowania przede wszystkim, co bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Do następnego, do usłyszenia. Pozdrawiam Was jeszcze raz, hej.